Tajemnica właśnie zostaje odkryta, a zagadnienie, które masz usłyszeć. Trzy karty i Twój wybór. Pierwsza karta, druga karta, trzecia karta. Ja wybieram drugą, a Ty napisz tam na dole w komentarzu. Jeśli z Tobą czytanie rezonuje, to kliknij serduszko bądź lubię to. No i oczywiście obserwuj mój profil. A zatem, jaka tajemnica, jaka wiadomość jest przed Tobą właśnie teraz odkrywana? Królowa Mieczy. Możesz potrzebować wsparcia w rozwiązaniu, rozwikłaniu jakiejś sprawy, czy to medycznej, czy też administracyjnej, urzędowej. Królowa Mieczy, wyciągaj też wnioski z doświadczeń, które już przeszłaś, przeszedłeś. Królowa Mieczy w pracy, ktoś patrzy ci na ręce. Czas na to, aby się wykazać. A jeżeli jesteś osobą samotnym, to tutaj ktoś starszy od ciebie może być tobą zainteresowany. Karta numer 2, karta cesarzowej. Dbaj o swój wizerunek, ale również jest to karta opieki wszelakiej, czyli masz możliwość również tutaj zaopiekowania się sobą, ale również być może ktoś inny poprosi cię o pomoc. Cesarzowa też jest kartą, która mówi o tym, czas na pomnażenie własnych zasobów, a cesarzowa, ktoś tutaj może się określać wobec ciebie związkowo, zawodowo, dbaj o swój wizerunek. No i karta numer 3, sąd ostateczny. Jest to karta eureki, ja ją tak nazywam, olśnienia, zwrócenia uwagi na to, że dostrzegasz prawdę. Już tutaj kłamcy nie będą miały do ciebie wstępu, nie będą mieli do ciebie wstępu. Odkrywasz też prawdziwe intencje innych wobec ciebie, ale sąd ostateczny też zrzucasz to, co było ciężkie. Idziesz jako nowy ty, nowa ja. Życzę wam magicznego dnia.